Dżejmsa Fridmana na Planecie Faktów chyba już nikomu nie muszę przedstawiać. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was kolejną już listę z serii dziesięciu osób, które poprosiły wspomnianego bohatera o przeróbkę zdjęcia w Photoshopie, a potem tego żałowały. Numer dziesięć. Dziewczyna ze zdjęcia pisze: Hej James, kiedy robiliśmy to zdjęcie, słońce świeciło bardzo jaskrawo, przez co mój chłopak wygląda teraz, jakby płakał. Czy mógłbyś to naprawić? James na to, to nie słońce. I odsyłając dziewczynie zdjęcie z torebką zastąpioną papierem toaletowym, daje jej do zrozumienia, że chłopak po prostu wstrzymywał kupę, a wciąż musiał uśmiechać się do zdjęcia. Nagła potrzeba to chyba najgorsze, co może przytrafić się chłopakowi podczas randki. Numer dziewięć. Z kolei ten chłopak pyta Jamesa, czy mógłby umieścić go w Photoshopie na jakiejś imprezie, aby wyglądał, jakby nie był nudziarzem i miał życie towarzyskie. James odsyła mu zdjęcie, na którym siedzi przy stole z grupką ludzi zapatrzonych w swoje telefony i dodaje: życie towarzyskie w dzisiejszych czasach. Sorry, że musiałem cię rozczarować. Numer osiem. Kolejna dziewczyna pisze: Cześć James, czy mogłabym cię prosić, abyś zrobił coś z tym gościem za mną? Jego wygląd rujnuje mi zdjęcie. No tak, jak taki brzydal w ogóle śmiał tam stać, widząc, że ślicznotka chce sobie zrobić zdjęcie. James, rozumiejąc tę rozterkę, ubrał mężczyznę w te same ubrania co księżniczka. Teraz nie powinna narzekać na jego wygląd. Numer siedem. Natomiast ta dziewczyna prosi Jamesa, aby zamknął nogi jej chłopaka. Najwyraźniej nie podoba jej się, kiedy mężczyzna robi zbyt szeroki rozkrok. James w odpowiedzi odsyła zdjęcie, na którym owszem zamknął nogi faceta, wieszając na nich tabliczkę zamknięte. Numer sześć. Chłopak ze zdjęcia pyta Jamesa, czy mógłby umieścić na drzewie nieco więcej liści, aby nie było takie ogołocone. James na to, proszę bardzo, i odsyła zdjęcie, na którym drzewo tak zarosło, że aż przykryło całą twarz chłopaka. Numer pięć. Jak pisze ten chłopak, hej James, czy mógłbyś proszę usunąć moją koleżankę, która stoi na drugim planie? James najwyraźniej zrozumiał tę prośbę tak, jakby chłopak żalił się, że kobieta stoi tak daleko. Więc oczywiście usunął ją z drugiego planu i wstawił na pierwszy plan. Teraz wszyscy szczęśliwie pozują razem. Numer cztery. Cześć James, mój kolega zrobił to nieudane zdjęcie i bardzo chce wyglądać, jakby trzymał w dłoni Big Bena. Czy możesz pomóc? James oczywiście pomaga i umieszcza w dłoni chłopaka tak zwanego Big Bena, czyli w polskim tłumaczeniu Dużego Bena. Akurat tutaj padło na Bena Afflecka. Numer trzy. Dziewczyny ze zdjęcia piszą: Cześć James, czy mógłbyś przerobić to zdjęcie, aby wyglądało, jakbyśmy znajdowały się na trochę bardziej niebezpiecznych wodach? Chcemy wyglądać cool. James więc umieszcza je na wrzącej wodzie, w której gotuje się makaron. Numer dwa. James, czy mógłbyś proszę przemienić mnie w pół kobietę, pół rybę? Będę ogromnie wdzięczna. James na to: Cześć Arielko. I odsyła jej zdjęcie zwykłej ryby z supermarketu, w którą zaklął głowę dziewczyny.
Numer jeden. Chłopak po prawej pisze: Hej James, czy mógłbyś sprawić mi tak zwane letnie ciało, abym pasował do mojej pięknej żony? Prośba do ciebie to jedyne, na co mnie stać, dopóki nie będę mógł sobie pozwolić na karnet na siłownię. Dzięki z góry. James pewnie myśląc, że jeśli tak bardzo chce pasować do swojej żony, w odpowiedzi sprawia mu dokładnie ten sam outfit, co jego piękna żona. Teraz oboje mają wspaniałe letnie ciało i pasują do siebie w stu procentach. Okej, tym letnim, jak chamski podryw akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o stronie keydrop kropka p l, na której możecie zdobywać skiny do C S G O, dolce do Fortnite'a i popularne gry. Wpadnijcie jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!